Witam. Dzisiaj półośka, półośka przeguby od, od quada. Pokażę Wam, jak, jak do tego się dostać. Ja już mam tutaj ponacinane. Zazwyczaj biorę, biorę flexa i, i obcinam, obcinam tutaj te opaski. Już jedna poszła. Bo gumy, jak widzicie, są porwane. Ta guma no jeszcze nie jest porwana, ale za wiele jej nie brakuje do, do porwania, także nie ma się, nie ma się z czym tam, z czym tam, yy, że tak powiem, sypać. Zaczniemy od przegubu wewnętrznego. Ściągnę, ściągnę osłonę. Ją trzeba zawsze trochę odlepić od półośki. Dobra, odlepiona. Złaś. Najlepiej robić to w rękawiczkach. Dlaczego? Bo jest to jedna z bardziej takich brudnych prac na, na warsztacie, czyli przeguby. Mamy jakieś farfocle. Coś tu komuś padło. Coś tu komuś padło. Dobra, i patrzymy, jak ten przegub pracuje. Jestem z powrotem, bo klient dzwonił. Mamy ten przegub. Ta część, ona pracuje. Dlaczego ona pracuje? Bo przegub zmienia, zmienia swoją długość, bo musi zmieniać. Jeśli quad siada do dołu, skraca się przegub. Jeśli zawieszenie idzie do góry, przegub wyjeżdża po prostu. Co dalej? Wycieramy tutaj, wycieramy tutaj. Musiałem rękawiczki sobie wziąć nowe, bo już nie było co zakładać. I tutaj mamy taką sprężynkę. Taka, taka sprężynka, ona trzyma, trzyma przegub, żeby nam się nie rozleciał. Ją wyciągamy. Cyk. Ona jest wyciągnięta i teraz po prostu wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy przegubem.
Jak rozbieracie kilka przegubów, tak jak ja, jest dobrze, żeby nie pomylić, co od którego było, żeby to wszystko, żeby to wszystko dalej, dalej funkcjonowało. Te kulki do upartego idzie powyciągać. One są tak z lekkim oporem, ale, ale zejdą. Fajnie jest mieć papierowe, papierowe ręczniki. Wtedy, wtedy wycierać to wszystko papierowymi ręcznikami. Dlaczego ja tak to wycieram? Bo z tej strony jest zabezpieczenie. Z tej strony jest zabezpieczenie. Już je widać, tak, już je widać. Już je widać. Tutaj jest. Cyk. Kurde, jaki ja ślepy. Tak trochę nie widać. To dobrze jest. O! Ściągamy zabezpieczenie i ściągamy. Cyk. I teraz możemy wyjechać tą gumą. To oczywiście wszystko, półośka idzie cała do mycia. Co dalej? To jest wszystko z tego. Co dalej? Jak mamy na przykład tą gumę do wymiany, tak jak ja tutaj mam, żeby nie ściągać tego przeguba, możemy ją po prostu wyjechać. Wyjechać w tą stronę. Też odlepiamy. Dobra, jest odlepione. Tutaj też odlepiamy. I, i jest. Następna guma do, do wyrzucenia. Idę to wszystko dobrze, dobrze umyć i zrobimy takie podsumowanie na sam koniec. Mamy to wszystko umyte. Tak sprawdzamy przegub. Nie jest to jakoś skomplikowane. Ta sama zasada co przy łożyskach. Musimy pamiętać, że suche łożysko, jak i suchy przegub nie będą tak aż bardzo płynnie pracować. Ale musimy sprawdzić, czy się, czy się tam nie blokują nigdzie za bardzo, czy swobodnie chodzą. Nie mają luzów za dużych, przede wszystkim takich na skręcanie.
No, ten jest ok. Ten jest, ten jest ok. Ten przegub na pewno zostaje. Yy, jak damy tutaj smar, wciśniemy smar, zajedziemy, zajedziemy osłoną, yy, poruszamy ją, wtedy powinien, powinien w ogóle, w ogóle zacząć tak bardzo płynnie, bardzo płynnie pracować, bez żadnych tam oporów, za dużych blokowań i tak dalej. Ten przegub jest ok. Z drugiej strony półośki przychodzi taki zestaw. Tutaj jest rowek na ten pierścień, na ten pierścień. Wsadzamy to, tryk, i zakładamy pierścień i wtedy patrzymy, patrzymy jak to chodzi. Tutaj są dwie strony takiego. Jedna jest taka tutaj z podfrezem. Nie wiem, widzicie, widzicie chyba. Jest podfrezowana. Druga nie jest podfrezowana. Którą stroną tutaj zakładamy? Pokażę Wam. Pokażę Wam. Najpierw założę tak. Tak najpierw założę. I za chwilę Wam powiem, dlaczego najpierw tak założyłem. Yy, Tutaj pamiętamy, że przychodzi nam ten, ten pierścień. Musi być widoczny rowek. W tej chwili go nie widzimy. Jest źle założony. Ściągamy. No, jest. Teraz rowek jest na wierzchu. To podfrezowanie z tej strony po prostu wchodzi nam tutaj głębiej, głębiej na tą półośkę i wtedy możemy, możemy założyć tutaj e, zymerinka. Dobra, jak już mamy to, to jest od tego. Wsadzamy i tak samo sprawdzamy, czy tam nic nie blokuje, czy nie ma luzu. Może nowy nie jest, ale jeszcze posłuży. Jeszcze, jeszcze będą z niego, jeszcze będą z niego ludzie.
No to tyle. Jeszcze jedna na, na koniec taka sprawa. Yy, zakładanie tutaj opasek zaciskowych, obejm. Yy, wieść głosi, że jedną półośkę zakładamy i zaginamy w tą stronę, drugą zakładamy na odwrót. Yy, dlaczego? I którą, którą gdzie zakładamy? Zasada jest taka, żeby ten, ten pierścień był tutaj, ta opaska ściskająca była tak, tak założona, że jeśli półośka kręci się w tą, czyli to jest prawa, prawa półośka, jak jedziemy do przodu, kręci się w tą, zawsze patrzymy tam, gdzie jeździmy więcej, kręci się w tą, żeby jak podejdzie coś, jakiś patyk, gałązka, coś tam gdzieś w lesie, obojętnie co, żeby nie podeszło nam pod, pod tą opaskę, pod, tą, pod tą opaskę tutaj ściskającą i ją zerwało. Jak będziecie mieć założoną w tą, będziecie jechać w tą i coś będzie, coś tam gdzieś, jakaś gałązka przetrze się, po prostu prześliźnie się po tej opasce. Jakby ta opaska była założona w tą i zagięta w tą stronę, wtedy ta gałązka może nam zabrać, zabrać tą opaskę. Dlaczego jedno zakładamy w tą, drugie w tą? Bo jak tą założymy, założymy w tą stronę, czyli to będzie nasza mm, prawa półośka, to lewa będzie od, lustrzane odbicie, cyk, też się będzie w tą samą kręcić, tylko że tu już będzie, będzie opaska założona w drugą z tego samego powodu. Takie logiczne. Myślę, że coś tam, coś tam wyjaśniłem. Coś tam wyjaśniłem. Pamiętajcie, subki, lajki, komentujcie. Może macie inne zdanie, może opaski się inaczej, albo coś ja źle tutaj zrobiłem, to też możecie, też możecie napisać. Może się czegoś nauczę, może coś nowego wyjdzie. Jestem, że tak powiem, zawsze, za, zawsze jestem otwarty na, na świeże, na świeże poglądy. Nie jestem zamknięty w ramach jakichś tam. Dla mnie, z mojego punktu widzenia, wszystko, wszystko może się y, zmienić. Subki, lajki, komentujcie, pamiętajcie o kawie dla Adasia. Ja działam dalej.